Pytanie zadaje pan poseł Artur Górski, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Debatujemy nad dwoma projektami ustaw odnoszących się do przyszłości Instytutu Pamięci Narodowej. Postkomuniści w swoim projekcie dążą do likwidacji IPN, natomiast Platforma Obywatelska pod pretekstem odpolitycznienia Instytutu chce przejąć kontrolę nad tą instytucją. Nie wystarczy już ograniczenie środków budżetowych na jej funkcjonowanie, trzeba po prostu zniszczyć, a przynajmniej zmarginalizować Instytut. Dla mnie Instytut Pamięci Narodowej jest symbolem Polski niepodległej, Polski wolnej od komunizmu, ale nie jest to tylko symbol. Ma on niezwykle ważne zadania do wykonania i realizuje je z zaangażowaniem i żelazną konsekwencją. Dba o to, aby Polacy nie zapomnieli o zbrodniach komunizmu i o tych, którzy dopuścili się tych zbrodni, i o zdrajcach narodu polskiego, którzy niekiedy wciąż jeszcze żyją wśród nas. Czy dlatego chcecie zlikwidować Instytut, że jest on niewygodny, bo publikuje oparte na dokumentach kontrowersyjne fakty z życia prezydentów Lecha Wałęsy i Aleksandra Kwaśniewskiego? A może dlatego, że instytucja ta skupia młodych naukowców, nieuwikłanych w PRL, którzy są pasjonatami swojej pracy badawczej? A może razi was prawdziwy obraz komuny, który odsłaniają młodemu pokoleniu? Posłowie Platformy Obywatelskiej, musicie sami odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chcecie zakończyć ujawnianie zdrajców narodu polskiego i zwykłych donosicieli, czy wprowadzając zaproponowane zmiany, nie podacie im dłoni w braterskim uścisku. Dziękuję.